Ja może poruszę taką kwestię, która dotyczy naszego klubu i chciałem się zapytać o opinię zarządu, ponieważ wybrany na prezesa klubu golfowego miałem, żyłem w takiej nieświadomości. Aplikuje do klubu, jest golfistą, czyli zdała egzamin na zieloną kartę, ma za zadanie ustalić prawidłowo handicap zgodnie z E G A, ma za zadanie powołać własne komisje wśród golfistów, tak jak komisję sportową, tak jak komisję handicapową, tak jak komisję etykiety, e, czy nawet komitet e, turniejowy. Natomiast e, pole to jest infrastruktura golfowa. I e, e, dowiedziałem się na naszym spotkaniu, na, to zaprosiliśmy Cię, Piotrze, do nas e, na wybory walne, które się odbyły e, pod koniec marca czy na początku kwietnia, że jednak do P Z G przyjmuje się kluby golfowe inne niż stowarzyszenia, co dla mnie było jakby zaskoczeniem. Ja sobie wyobrażałem współpracę z polem w ten sposób, że golfiści w, pilnują tego, żeby na polu, w czasie turnieju, w czasie gry zachować się fair, stosować reguły, stosować etykietę. Natomiast okazało się, że i, i takie kluby zrzesza Polski Związek Golfa. Natomiast do P Z G przyjęto klub golfowy Warsaw Golf Promotion Spółka z o o, którego sprawdziłem na stronie, prezesem jest pan Dawid Lee, który notabene nie istnieje w, jakby w rankingu handicapowym, a e, przewodniczącym komisji handicapowej jest Neil Docking. I to jest klub golfowy. Nie ma tam żadnych komisji, nie ma delegatów, nie ma przedstawiciela tutaj na tym spotkaniu. I moje pytanie jest takie, czy Zarząd Polskiego Związku Golfa akceptuje również wśród swoich członków tego typu kluby?
Więc tak, odpowiedź na to pytanie e, e, musi być, znaczy musi jakby dotyczyć pewnych dwóch aspektów tej sprawy. Pierwszej tej części, w której jest mowa o tym, że powinno, to co powiedziałeś, że powinna być komisja taka, taka i taka i tak dalej, i tak dalej. To jest wewnętrzna sprawa klubu, ponieważ z punktu widzenia, oczywiście to jest pożądane, to żeby co do tego nie było wątpliwości. Natomiast e, z punktu widzenia e, e, Polskiego Związku Golfa, jeżeli chodzi o przyjmowanie e, członków w poczet e, Polskiego Związku Golfa, istotne są zapisy statutu. Zapis statutu, który został wprowadzony w W, na walnym zgromadzeniu w dwa tysiące szóstym roku, za chwileczkę to pokażę, mówi o tym, że członkiem Polskiego Związku Golfa mogą być kluby, które spełniają, no, cytuję z głowy, w związku z czym niezbyt precyzyjnie, ale za chwileczkę to będzie widać na ekranie, które, które spełniają tam odpowiednie przepisy, czy jakoś tak. E, dzisiaj w Polskim Związku Golfa jest, łącznie z klubami, które zarejestrowane zostały na początku tego sezonu, jest, jest, o ile dobrze pamiętam, cztery, o, tu jest to, paragraf czternasty ustęp drugi. Członkiem związku może zostać zarejestrowany w Polsce klub golfowy działający na zasadach określonych w obowiązujących przepisach. To wynika z kolei z ustawy o sporcie z lipca, nie pamiętam dokładnie daty, dwudziestego dziewiątego czy któregoś lipca dwa tysiące piątego i na podstawie tamtego zapisu w ustawie o sporcie kwalifikowanym w, yy, na walnym zgromadzeniu chyba w maju dwa tysiące szóstego został zmieniony zapis paragrafu czternastego ustęp dwa.
Żeby umożliwić wstępowanie do związku podmiotom, które nie tylko stowarzyszeniom, ale spółkom, czy nawet działa- komuś, kto prowadzi działalność gospodarczą i tak dalej, bo tego wymagała ustawa.
I teraz dzisiaj w Polskim Związku Golfa jest dwadzieścia dziewięć stowarzyszeń, cztery spółki z o o, jedna spółka akcyjna i jedna działalność gospodarcza i w przypadku trzech nie mamy danych. Tu chodzi o Tower. Skądinąd wiem, że jest stowarzyszeniem, Łukęcin skądinąd też wiemy, ale nie mamy jakby potwierdzonych tych danych, dlatego że to jest tak napisane. I wreszcie, kto jeszcze? Nie, właściwie dwóch tylko brakuje. Także, a spółkami z o o jest tak, A I A Golf Club przyjęty chyba w dwa tysiące siódmym roku, dalej Klub Golfowy Lisia Polana, w którym jesteśmy, przyjęty również chyba w dwa tysiące szóstym roku. Chwilę po tym, jak, jak zaczął obowiązywać ten zapis statutowy. Następnie Modry Las jest spółką akcyjną, spółką z o o jest Rycerski Klub Golfowy w Krobielowicach i wreszcie Warsaw Golf Promotion, o którym wspomniałeś. Także z punktu widzenia wstępowania do P Z G, zgodnie z ustawą o sporcie kwalifikowanym, prawo wstąpienia do związku e, sportowego ma dowolny podmiot prawny. Natomiast my ze swojej strony, żeby nie doprowadzać do sytuacji, w której, nie wiem, ktoś, kto ma jednoosobową działalność gospodarczą, chciał należeć do związku jako klub, wprowadziliśmy taki e, jakby ograniczenie, że musi mieć minimum piętnastu członków, zapożyczając to z wcześniejszego czy dotychczas obowiązującej ustawy o stowarzyszeniach, tylko dlatego, żeby uniknąć e, mnożenia bytów e, w sposób, powiedziałbym, no, no niepotrzebny, no bo, bo co po, po klubie jednoosobowym, prawda, żeby było co najmniej piętnaście osób. I I Warsaw Golf Promotion w ubiegłym roku, tutaj jest pokazana liczba sześć, tylu miało członków. I w takim sensie, na przykład, jeżeli mówimy już o uczestnictwie walnym, nie może wysłać delegata, bo zgodnie z zapisem w statucie musi mieć minimum od piętnastu do pięćdziesięciu, żeby mieć jeden głos. Natomiast jako klub golfowy miał prawo należeć, ma prawo należeć do P Z G, natomiast jego organizacja wewnętrzna, jeżeli mielibyśmy mieć na to, czy móc mieć na to wpływ, musielibyśmy wprowadzić do statutu, i być może to jest jakiś pomysł na najbliższą przyszłość, zapisy mówiące o tym, że w przypadku, jeżeli klub będący członkiem Polskiego Związku Golfa, oczywiście to jest taka propozycja na gorąco, nie, nie ma jakby pewnych ciał, które byśmy zdefiniowali, czyli nie wiem, komisji handicapowej, komisji sportowej, jakiejś tam kolejnej i tak dalej, to jeżeli nie uzupełni tych braków w jakimś tam określonym terminie, podlega wykluczeniu. Ale takiego zapisu dzisiaj nie ma. Kiedyś, wiele lat temu, była mowa o tym, że kluby golfowe powinny być tylko przy polach golfowych. No, to się nie przyjęło. Dzisiaj klubów nieposiadających pola golfowego, bo oczywiście część klubów ma driving range, czy ma, powiedzmy, jest przy driving range'ach bardziej, należałoby powiedzieć, pokazała ta, te ostatnie lata, że tych klubów jest więcej, no bo po prostu przyrost infrastruktury pól golfowych w Polsce jest taki, jaki jest. I gdybyśmy ograniczyli kluby tylko do pól golfowych, to byśmy mieli tych klubów tyle, ile jest pól, czyli nie wiem, trzynaście pól jest chyba, o ile pamiętam, osiemnastodołkowych, osiem dziewięciodołkowych, więc tych klubów byłoby znacznie mniej, a jest ogromne zainteresowanie golfem w ośrodkach, które pól golfowych nie posiadają i ci ludzie grają na tych polach, które, które istnieją. Tak? Znaczy, powiem, tu troszeczkę odchodzimy od głównego tematu, więc jakby odpowiadając, mam nadzieję, że odpowiedziałem na, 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 na pytanie.
To znaczy, to znaczy tak, abstrahując od kwestii statutu i ustawy o sporcie kwalifikowanym, tak, bo nie jest tu czas i miejsce, żeby na ten temat dyskutować. Ja chciałem poznać wizję zarządu, kto powinien być, czy, jakiego rodzaju ciało powinno być członkiem P Z G. Czy ciało, które jest samorządne, które działa w formie Stowarzyszenia Kultury Fizycznej i ma odpowiednie, czy różne ciała, to znaczy również biznesowe, czyli właściciel mianuje kapitana, właściciel mianuje przewodniczącego komisji, właściciel mianuje, nie wiem, reprezentację klubu.
Za...
I tylko, tylko moje pytanie w tym kierunku szło.
Nie, rozumiem. Ja rozumiem, tylko zacząłeś od tego, przepraszam, zacząłeś od tego, że abstrahując od statutu i abstrahując od ustawy.
Czy ta wizja... No to bo ja...
Bo nie można abstrahować od tego, dlatego że to ustawa narzuca na związek sportowy pewne ograniczenia. I teraz, gdybyśmy na przykład powiedzieli sobie tak, że co prawda ustawa mówi, że członkiem Polskiego Związku Golfa, znaczy Związku Sportowego, bo to chodzi ogólnie, Może być każdy dowolny podmiot prawny, a delegaci powiedzą, że nie chcą, żeby były dowolne podmioty prawne, tylko stowarzyszenia, tak?
Ustawa mówi, że musi być.
Nie, nie musi, może, skoro może.
Może. Czyli daje opcję, tak?
Skoro może, skoro może, to skoro może, to jest w takim rozumieniu, że jeżeli jest spółka akcyjna, a statut zabrania spółce akcyjnej, to spółka akcyjna chcąca przystąpić do takiego związku sportowego może to zaskarżyć.
Ale możemy wybrać, tak? Bo ja też
Golf.